Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, siadam wam kolejny odcinek z Fall Guysa, gdzie przechodzimy kolejne jakieś powalone mapki i mamy taką oto mapkę, <laughs> jak widzicie. No wygląda ona dosyć mocno, ponieważ tam mamy jakieś przejście, zobaczcie tutaj z boku, jak to wygląda. No jest ona dosyć mocna, zobaczymy, czy uda mi się ją przejść. Tam na samej górze jest chyba meta. Zobaczymy, czy w ogóle dojdę tam, bo może być naprawdę ciężko. Najprawdopodobniej nie możemy dotknąć czerwonego, więc startujemy. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał po to, aby być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić. No i dobra, ja sobie cisnę teraz. Okej, idealnie to podskoczyłem, cyk, tutaj bez żadnego jakiegoś problemu, szczerze mówiąc. Tylko, o, fajnie jakbym, no właśnie, wleciał jeszcze. Dobra, nieważne, zaraz to <laughs> przejdziemy. Tutaj trochę się zbociłem, bo można było to przejść w inny sposób, żeby po prostu podskakiwać. Ale damy radę, zobaczcie, cyk, teraz podskakuję. No, ale ja się odbijam od środka! No to jest nie fair, bo ja się odbijam od środka, no. Ale to jest odklejone, nie mogę. Dobra, dawaj jeszcze raz. Dobrze, dobrze, fasolarz tu mi idealnie idzie, więc przynajmniej tyle. Okej. No czekajcie, muszę sobie jakoś, no, wymierzyć to. Dobra. Teraz tak, patrzcie, to wcale nie jest trudne. To wystarczy w taki sposób, potem tutaj, potem tutaj i już jesteśmy git. Teraz tak, nie wiem, czy to mnie sięga, czy nie, ale sobie w razie czego podskoczyłem. Nie, jestem odklejony! Nie, dobra, nie, no ja chciałem do... nie! No ja chciałem, widzowie, wbić na tego. Na checkpointa, a ja się tak minąłem z nim, masakra, dobra, nieważne, jeszcze raz, teraz mi się uda, patrzcie. Teraz mi się uda, będziemy mieli checkpointa na spokojnie. Dobra, pięknie, cyk, cyk, dziękuję bardzo. Teraz, żebym, no właśnie, tego nie zepsuł, mamy checkpointa, lecimy w takim razie. Rzucam się tutaj, nie wiem, jak to działa, ale lecę sobie powoli. Okej, to jest jakieś proste z tego, co mi się tutaj wydaje. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Co to było? Dobra, mamy checkpointa tak czy siak. Teraz co ja mam tu zrobić? Halo. O, dobra, lecę do góry. Ty, minąłem, minąłem. Ty, ja wszystko mijam. Gościu, mega easy to jest. Co to w ogóle za mapa? Co oni mi dali, ty? O kurde, dobra, to może być już bardziej <laughs> skomplikowane, jak widzieliście. Ale zobaczymy, ty, no ale żebym się zrespił chociaż. Dobra. Czekajcie, zróbmy coś. Nie, no jego nie idzie minąć, ty! Ile to jeszcze trwa to spadanie, masakra. Ale co jest grane w ogóle z tym? Czekaj, bo jak ja mam to przejść? Ja bym to przeszedł najlepiej z tej lewej strony. Tylko tak, okej, to mnie teraz... No właśnie, to mnie dotkło. Aj, ej, to może być mega ciężkie. Dobra, gościu, jolo, lecę tutaj bokiem, patrz, co się dzieje, chłopie. Wszystko przeskakuje pomiędzy tymi. Essa, nie no, za pierwszym razem, widzowie, przeszedłem. Ty, i tu już jest koniec? Nie no, to giga prosta ta mapka była, jeszcze jak wysoko podskoczyłem, ty, co jest grane. No to co, widzowie, koniec mapki, wydawała się mega ciężka, była mega prosta, więc lecimy do kolejnej mapy. Dobra, moi drodzy, mamy jakąś inną mapkę. Nie mówcie, że to jest znowu taka najdłuższa mapa jak ostatnio, bo jeżeli to będzie znowu taka długa mapa jak ostatnio, to przypał.
Bo będzie ciężko ją przejść. Dobra, czemu to się kręci z prędkością światła po pierwsze? Chciałbym wiedzieć i czemu ja nie mogę tego w ogóle przejść. No ej, no dajcie mi tam dojść! Ja nie mogę nawet wylądować, bo to mnie w locie od razu odbija. Nie no, to jest odklejone, widzowie. To jest dosłownie odklejone. Aha, fajnie, że się jeszcze odbiłem od tego. Ty, ale to był dobry pomysł, żeby polecieć na bok. No czemu ja nie mogę tam przejść? To mnie musi odbijać fasolarzu. Czemu jesteś taki gruby? On powinien iść na dietę, widzowie. Każda łapka w górę to jest jeden hamburger mniej dla fasolkarza, żeby następnym razem mógł bez problemu przejść. Okej, tu mnie to nie dotyka, teraz tak. Cyk. Dzięki, Panda Gaming 300 IQ gościu. Cyk, cyk, cyk. Tutaj wlatujemy. Nie, tu są znowu te odklejone rzeczy. Ej, to jest dosłownie ta sama mapa, ale w zimowej scenerii. To mi się nie podoba, bo już to przechodziłem ostatnio na odcinku, ale przynajmniej sobie to zespeedrunujemy, bo wiemy już jak. Więc teraz czekajcie, jak to było, to trzeba było tutaj przejść. Dobra, tutaj. Okej, to było troszkę odklejone. Muszę się dostać tam, muszę się dostać do środka. Dajcie mi się dostać do środka, no nie! Dobra, moi drodzy, odpaliłem jakąś inną mapkę, bo no niestety tam to było jakieś po pierwsze dziwne, a po drugie już to przechodziliśmy, więc no bez sensu jest przechodzić to samo w kółko. A tutaj mamy jakieś schodki, <laughs> więc ciekawa mapa ze schodami. Jeszcze nie grałem w Fall Guysie, gdzie trzeba wchodzić po schodach. Dobra, jak tu... Czekaj, co? Jak ja mam się tam wbić? Ja się mam... Aha, dobra, tak się mam wbić, okej, co tu jest? Nic, po prostu pomieszczenie. Dobra, lecimy dalej. Następnie jest co? Checkpoint, okej. Zlatujemy na checkpoincika, bardzo fajnie. Fajnie jakby to nas odbijało prosto, tak żeby mój fasolarz mógł stać, okej. Aha, dobra, okej, już wiem, o co tam chodzi. To było bardzo proste, ale nie wiem, dlaczego tego nie mogłem przejść. Dobra, ale czy on może raz w życiu się nie odbić od ściany i wpaść normalnie? No patrzcie, on jest tak gruby, że on nie wejdzie bez dotykania ściany. No mówiłem. Dobra, udało mu się jakimś cudem. Okej, teraz tam sobie wskoczmy. Aj, kurczę, wiecie co jest problem taki, że kamera mi zasłania jakby gdzie ja mam iść, więc to jest trochę problematyczne. Okej, no czy on może nie dotykać ściany? No on jest odklejony, ten fasolarz. No on jest dosłownie niemożliwy, ty. No nie da się wejść, bo on dotyka ścianę. No wreszcie, dobra. Cyk, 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 cyk. Gościu, patrz, widziałeś to? A nie, myślałem, że przeszedłem, ty. Ale odklejenie z mojej strony. Myślałem, że to przeszedłem, a to mnie cofnęło tutaj. Ale prawie się dostałem, naprawdę byłem mega blisko. Wydaje mi się, że lepiej jest iść właśnie z tamtej strony. Chociaż... Aha, ja nie umiem wejść na pierwsze, nie, no nie mam pytań. Co to było w ogóle? Dobra. Wejdź tu. Teraz wejdź tu. No i aha, nie dostał się skacząc tak? Jak to jest możliwe? Dobra, ale czy ty się możesz nie wywalać chociaż raz? Nie no, z nim się nie da, widzowie. Nie no, jedna łapka w górę to jest jeden hamburger mniej dla niego, bo nim się już nie da grać, on jest tak gruby. Dobra, cyk. Cyk.
Cyk. No nie, <laughs> no jak? No co? No on jest dosłownie albo za gruby, albo już nie umie skakać, albo nie wiem co jeszcze. O co chodzi w ogóle? No wejdź tam, proszę cię. Dobra, dzięki. Cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra, przeszedłem to, teraz lecimy dalej. Dajcie mi checkpointa, bo nie chcę tego Oni se jaja chyba robią. Nie no, wy se jaja robicie ze mnie. No wy mi dajecie bounce pada, co mnie w drugą stronę wyrzuca. To jest jakiś żart. Ta gra jest jakaś... <laughs> Nie, ja zaraz wyjdę z tej gry, nie przechodząc tej mapy, mówię wam. Dobra, wejdź tu. Okej. Tutaj. Stoisz? Stoisz, dobra, super. Tutaj, tutaj, dobra. Dzięki. Teraz tak, jak to mnie znowu odbije w złą stronę, to ja nie mam pytań. No, co jest grane? To mnie odbija jakoś krzywo. No, o co chodzi, ty? Jak ja mam to przejść niby, jak to mnie krzywo odbija, ty? Wytyfy. Dobra, dawaj, okej. No i teraz, patrzcie, jak ja mam to niby przejść? No tam jest niby jakaś półka u góry. Przecież tam się nie da dosłownie doskoczyć na to. Nie, no ja, widzowie, to jest ostatnia próba. Jak teraz wylecę w slajma, to ja tego nie przechodzę. Bo to jest po prostu jakiś żart. Oni się ze mnie naśmiewają. Dosłownie. Tego się nie da przejść, bo to cię wyrzuca w drugą stronę. Tam jest taka półka jakby, ale tam się nie da doskoczyć, mówię wam. Tam się dosłownie nie da doskoczyć, więc ja nie wiem, co mam z tym zrobić. Bo jak znowu na to się wbiję. Okej, udało mi się po części. Czekajcie, muszę jak najbardziej na tą stronę. A, no nie da się tam. Nie da się tam, mówię wam. Najbardziej na tą stronę. Ajajaj. Dobra, mało brakło, żebym spadł jeszcze raz. Próbuję, jak spadnę do slajma, to kończę odcinek, widzowie, mówię wam. Jak spadnę do slajma, to jest koniec odcinka. Więc obym nie spadł. Dobra, ej, no może to przejdę. To jest, myślę, że do zrobienia. Dawaj, ciśnij tam. No on jest za gruby. Nie, widzowie. Ja usuwam go, bo on jest za gruby, ten ziomek. Nie da się tam przejść, on jest za gruby. Za bardzo mnie wyrzuca na bok. Za bardzo mnie wyrzuca na bok, mówię wam. Za bardzo mnie wyrzuca na bok i przez to się nie da nim przejść, naprawdę. Ale bardzo bym chciał tam dojść, żeby zobaczyć, co jest dalej. No czy ty możesz, kolego, chociaż raz w życiu podskoczyć w normalny sposób, chłopie. Do góry tylko bym poprosił, a nie w bok jakoś. No nie da się, dobra, nie da się. Dziękuję za oglądanie tego odcinka, tym razem się nie udało przejść tej mapy. Jedną przeszliśmy, była mega szybka, no ale teraz się nie udało. Trzymajcie się, cześć.